Hej, siema wszystkim, tutaj Michu i w dzisiejszym filmie robimy rozpakowanie karty sieciowej od firmy Fritz, mianowicie fritz!wlan USB Stick N. Jest to karta oczywiście sieciowa na USB, karta Wi-Fi. Jeżeli podłączacie ją do swojego komputera czy laptopa, możecie oczywiście Wi-Fi z routera odbierać za pomocą tej karty. Jak widzicie, pudełeczko jest naprawdę malutkie, znaczy wy pewnie widzicie duże, natomiast jest naprawdę małych rozmiarów. I karta obsługuje, co tam się chwali producent na samym froncie opakowania, Wi-Fi, czyli WLAN N do 300 megabitów na sekundę, Dual Band WLAN, czyli mamy dwa zakresy, dwie częstotliwości 2,4 lub 5 GHz, najlepsze szyfrowanie, czyli WPA2 i WPS, oczywiście tu mowa o szyfrowaniu i haśle, i automatyczna i bezpieczna konfiguracja za pomocą Stick and Surf. A to Stick and Surf polega na tym, że podłączacie tą kartę do urządzenia Fritz, czyli do waszego routera. Oczywiście router ten musi posiadać USB port, tylko że pamiętajcie, że musi to być oczywiście urządzenie Fritz. Na razie tyle właśnie się dowiedziałem, że tak to musi wyglądać. I potem te urządzenia są ze sobą sparowywane, kopiowane i potem idziecie na przykład sobie, dajmy na to, do innego pokoju, podłączacie tam tą kartę do komputera i nawet nie musicie wpisywać hasła, tylko jest momentalnie połączona z tym routerem. Także bardzo fajna opcja. Na boku opakowania tutaj mamy tylko fokus, bo widzę, że <laughs> nie jest zbyt chętny, żeby tutaj łapać. Mamy tutaj jakieś znaki, nazwy produktów, numer artykułu i tak dalej. Na górze mamy, że jest to karta, 5 lat gwarancji, co ciekawe, bardzo dużo, jak na produkt takiej klasy. Chodzi mi właśnie o to, że jest to tylko karta. Tutaj mamy takie pokrótce wymagania systemowe i zawartość opakowania. I z tyłu tutaj mamy informację, że idealnie dostosowany do routerów Fritzbox, standard 802.11n, czyli do 300 megabitów na sekundę, kompatybilny ze starszymi standardami, maksymalne wsparcie sieci WLAN dzięki WPA2, czyli szyfrowaniu, również jest też dostępne w WPA lub WEP, funkcja Stick and Surf, o której mówiłem wcześniej, samoinstalacja w systemach Windows 7, Vista, XP, czy oczywiście od SP2, że po prostu wtykacie sobie tą kartę do komputera i ona się automatycznie instaluje, nie trzeba żadnych sterowników, oprogramowanie do monitorowania połączenia i dopasowywanie opcji zabezpieczeń i możliwość konfiguracji mocy nadawczej, czyli oczywiście zmiany tej częstotliwości, no i funkcja WPS, czyli szybkie łączenie, to chyba wiadomo, o co chodzi. Więc tak wygląda to opakowanie. Przejdźmy do rozpakowania. Mam tutaj swój nóż do unboxingów, znaczy on w sumie służy do wszystkiego, ale tutaj jest akurat do unboxingu. Obrócimy sobie opakowanie.
I pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to konfiguracja i obsługa, instrukcja. Nasza karta sama, tak ona wygląda. Fokus, fokus, łapiesz czy nie? Widzę, że jakoś niezbyt chętnie, muszę to robić manualnie niestety. Mamy tu adres MAC. Tutaj mamy dwie diody, WLAN i USB. I tak ta karta wygląda, jest bardzo malutka, jak pendrive, o, takie porównanie. Tutaj mamy stację dokującą nawet, co ciekawe, i kabel USB z tą stacją dokującą, że nie musicie podłączyć bezpośrednio do komputera, możecie sobie taką kartę postawić, dajmy na to, na oknie i też zasięg będzie łapać, a tutaj podłączacie do komputera. Tylko nie widzę tej płyty, która miała być w zestawie. Natomiast myślę, że nie ma to większego znaczenia, bo takie sterowniki to sobie można ściągnąć, czy tam oprogramowanie z internetu. I tak właśnie się prezentuje ta karta. I to by było na tyle w tym rozpakowaniu. Aha, jeszcze cena. Nie powiedziałem ceny. Kosztuje chyba od około 80 zł ta karta na cenę, z tego co się orientuję, więc niewiele w stosunku do oferowanych możliwości. I to by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i następnego filmu. Na razie.